Mariusz Marcinkowski, specjalista do spraw marketingu i public relations w firmie Mercedes-Benz Sosnowiec. Dzisiaj 7 grudnia po raz piąty już organizujemy imprezę mikołajkową dla wszystkich dzieci z terenu Śląska. Przygotowaliśmy mnóstwo atrakcji. Mikołaj rozdaje prezenty. Jak co roku odwiedza nas chór dziecięcy z Bełchatowa. Przygotowaliśmy różne karuzele, dmuchane zabawki, basen suchy z kulkami, automaty do gry. Także dzieci w różnym wieku, każdy znajdzie coś dla siebie, jakieś atrakcje.
Razem zdjęcie, dobrze? Wiktor Sadowski. Ciekawe, czy Wiktor też gotuje razem z mamą obiady. Proszę bardzo, Wiktorze, dla Ciebie prezent. I kolejny prezent dla Krzysztofa Gawlika. Proszę bardzo, Krzysztofie, dla Ciebie prezent. Powiedz, czy byłeś grzeczny w tym roku? Bardzo grzeczny? Zapraszam. Czy jest Oliwier?
Piotr Wiecha, Park Rozrywki Rabkoland w Rabce Zdroju, największy park rozrywki w Małopolsce. Jesteśmy tu dzisiaj dzięki Mercedes-Benz Sosnowiec, największemu salonowi Mercedesa w południowej Polsce, który swoim klientom, jak również mieszkańcom okolicznym zapewnia bezpłatnie atrakcje, tak jak tu widzimy, karuzele, kolejki, loterie, jest pani Siano, która robi figurki z siana, są tak zwane dmuchańce, czyli urządzenia, zamki do skakania, byk rodeo, tego typu rzeczy.
Jaka cieszy się największą popularnością?
No, największą popularnością cieszy się rok po roku pani Siano, której wyroby ludowe z siana są naprawdę czymś wyjątkowym.